Clap, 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 clap. Turn around and bring it back. Clap, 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 clap. Spin around and bring it back.
Już jest bardzo blisko.
O Jezus Maria, już widzę, już widzę, no. Lubi tatuaże, lubi tatuaże.
Piękna kobieta.
Widać, że jest...
Ciemne włosy. Wolimy blondynki, ale my warto zrobić wyjątek.
Wolimy blondynki. Tak, myślisz, że...
Cześć.
Cześć.
Cześć. To na początek nie przepraszaj za
Przepraszam za czekanie, ale no to...
Daniel.
nic.
Daria?
Daniel, ja...
Ojej, całusek w rącz.
Ja nie mam jak, ja ci najpierw muszę dać, wiesz, tutaj drinka, ja jestem Adrian.
No dobra, dzięki. Daria? Cześć, jestem Daria, mam dwadzieścia sześć lat, pochodzę z Piotrkowa Trybunalskiego. Na co dzień promuję różne marki odzieżowe. Przy okazji interesuję się też facetami, ale miałam pięcioletnią przerwę i teraz wracam na rejony. Idealny facet dla mnie powinien być lekko dojebany. <laughs> Myślę, że brunet jest okej, ale blondyna też mogę przygarnąć. Moim największym atutem uważam, że są włosy. Jak widać, lubię tatuaże. Jeden z moich ulubionych jest Lucky You, bo jak zdejmuję koszulkę, to to jest taki przekaz szczęściarz. Myślę, że jak będzie trzeba, to wezmę co moje i yy, zrobię moje zamieszanie. No chłopaki, taka kolej rzeczy, na kobiety się czeka, a na mnie szczególnie zawsze długo.
Wiesz, mówią, że na gwiazdy się czeka.
A to też. No dobra, czekam na opowieści. Co się dzieje?
Nie, to najpierw my musimy się od ciebie dowiedzieć, dlaczego my?
A, z tobą miałam tak, że błysk wokół.
Dlaczego my? W moim oku czy w swoim?
Tak, no, w twoim.
W moim oku, rozumiem.
Tak.
Okej.
Mówię, nie mam często blondynów, ale możemy spróbować.
Spoko.
Będzie okej. Z tobą? Myślę, że to była taka czutka. Mówię, o, niezabawny.
Oj.
Będzie, będzie rozrywkowo. No to opowiedzcie mi może, czy macie dopasowania w willi?
No nie narzekamy na swoje, na swoje, swoje pary, jeśli ma być
Ale
Okej, nic byście nie zmienili.
szczery.
nie, tego nie mówimy.
Tego nie mówimy, ale wiesz, bo ja wychodzę z założenia nigdy nie mów nigdy. A
Czego nie lubisz u kobiety?
czego nie lubię?
Tak.
Zaborczości nie lubię.
Mhm.
E, no nie lubię dużej ilości tatuaży.
A czemu tatuaże nie?
Czemu tatuaże nie?
Definitywnie. No.
Ja nie powiedziałem definitywnie.
A czy dlaczego ci się nie podobają?
Studiuję prawo. Staram się być ułożony. Nie wiem, czy do końca by do mnie pasowała <laughs> taka dziewczyna.
Mhm. Okej, czyli...
Wiesz, bo tatuaże to taki, wiesz, taki crazy stan w sobie ogólnie mam wrażenie, że taka agresywna i tak dalej.
Nie, to tylko stereotyp. No niekoniecznie.
Niekoniecznie, tak?
Nie.
Czyli jesteś taka grzeczna w związku?
Jestem bardzo spokojna, tak.
Spokojna jesteś?
Ułożona, tak.
Czy lubisz się ogólnie dostosować do faceta?
Tak.
Czy jesteś taka bardziej okej, elastyczna? No dobrze.
Zawsze dominowałam ja, więc mówię, czekam na coś nowego w końcu.
Teraz chcesz zmiany. Że ktoś cię tam, wiesz, weźmie.
Tak. Usadzi.
Okej, no dobrze, no dobrze, no to lubię akurat w kobiecie.
Troszeczkę. <laughs>
Ja jestem też romantykiem ogólnie, więc wiesz.
Romantyk.
Tak, ja lubię, ja lubię zaskakiwać, wiesz.
Tak nie miałam. No dobrze, to tego, tego też brakuje, okej.
Dobrze trafiłaś ogólnie może.
<laughs> Dobra, przejdźmy do kolegi, był taki smutny. Ja w ogóle nie zwracam ci uwagi <laughs> teraz. Bo powiedz o swojej parze. Masz kogoś?
Mam kogoś. Jestem zadowolony. Jestem ogólnie raczej stabilny emocjonalnie. Nigdy nie zdradzę swojej partnerki.
Mhm. Całowanie jest bardzo ważne, nie myślicie, tak? Chciałam was wytestować.
Pewnie. Wyte wytestować?
Nie ma żadnego problemu.
Tak.
A co, co my jesteśmy, jakiś produkt, że nas się testuje?
No ja was zaprosiłam, ja was testuję. Ja decyduję.
Tas nas też tu testujesz nas.
Tak.
A miałaś już tu taki strzał, który z nas, coś?
Tak, z tobą.
Zaskoczyła mnie trochę.
Skromna nie jest.
Zaskoczyła mnie, jest taka, wieś.
No dobrze, czyli idziesz na pierwszy ogień.
I ja idę na pierwszy ogień?
No.
A mam iść na pierwszy ogień?
No.
A ja nie wiem, no. <laughs>
Boisz się?
No słuchaj, ja się, a czego ja mam się bać?
Nie bój się, chodź do cioci, chodź.
Życie, życie należy do ludzi odważnych. Ale słuchaj, od razu tak bezpośrednio?
To będzie krótkie, wiesz, tak.
Przecież moja partnerka mnie zabije.
No co ty?
Ta, która jest w willi.
Nie, uspokoimy ją. O, wysoki jesteś, fajnie. O! Co to był za język, panie prawniku?
Co to był za język? Nie wiem, no miłości język.
No.
Francuski.
Rączki się zsunęły na pupę, okej. Odnotowałam.
<laughs> Chłopak lubi pupy najwyraźniej. Dobrze, jak lubi pupy, to chyba dobrze.
No dobra, werdykt zostawię dla siebie.
Tak?
Tak.
A zdradzisz nam wieczorem chociaż?
Może.
Tak?
Tak.